Szczęść Boże, coś wam powiem. Gdy przyjdzie Pocieszyciel, to będzie świadczył o Jezusie. No, nie ma w tym nic zaskakującego. Zaskoczeniem jest dla wielu jednak fakt, że dalsza część wypowiedzi mówi o tym, że my też świadczymy. No i teraz wyciągamy karty na stół i mówimy sprawdzam. Jak świadczymy? Jak się sprzeciwiamy wszelkim głosom szkalującym Boga i Kościół? Jak stajemy w obronie wiary? Nagle się okazuje, że między teorią a faktami jest przepaść. Okazuje się, że godzimy się w swoim życiu na wiele ustępstw, zwłaszcza wtedy, kiedy jest nam to na rękę. Kiedy Jezus mówi o byciu od początku, to raczej odwołuje się do naszego chrztu. To jest nasz początek życia z Bogiem. Ale można powiedzieć, że to ten fizyczny. Innym początkiem jest nasze świadome pójście w głąb wiary. Choć może ono jeszcze nigdy nie nastąpiło i w dalszym ciągu pływamy po powierzchni, bojąc się zanurzyć. Przyczyn takiego życia może być bardzo wiele. Jedną z nich jest pokusa fajnego życia w świecie. Przecież tam się tak dużo dzieje. Jednak kiedy dochodzi do poważnych wyborów i decyzji, to już tej przyjemności w nas nie odczuwamy. Jest raczej taka chłodna kalkulacja. A czasem wręcz pomroczność ciemna, bo kierujemy się powierzchownymi cechami zamiast prawdą. Bo lękamy się odrzucenia i pewnie nikt nie będzie się sprzeciwiał z taką opinią. Jezus mówi, wyłączą was z synagogi. To znaczy wykluczą was z grupy, która jest zamknięta na nowości. Wykluczą was z towarzystwa, które jest hermetyczne, bo uznają was za odmieńców. Znaczy opieranie się na opinii innych jest aż tak ważne? Bardzo. Widzę to w szkole, jak mocno rysują się podziały w klasach. Jak jesteś inny, masz swoje poglądy, swoje udziwnienia, to sorry, ale nie możesz być w naszej grupie. To nie są tylko dziecinne zabawy. To poważna psychologiczna zagrywka, która w młodym człowieku powoduje jakąś blokadę. Nie mówię z pozycji psychologa czy psychoterapeuty, bo nim nie jestem. Mówię to z obserwacji. A w młodych to nie bierze się znikąd. Oni znów obserwują dorosłych, którzy także są podzieleni, zwłaszcza politycznie i światopoglądowo. Wychodzi więc na to, że każdy nasz czyn jest dla innych świadectwem. Jeśli widzi się w nas złe zachowania, to one będą przyjmowane jako kierunek życia, w którym będziemy się sobą pogardzać. Jeśli natomiast widzi się dobre zachowania, w każdej chwili będziemy szukać dobra. Nawet często nie jesteśmy świadomi, że nasz sposób życia ma realny wpływ na czyjeś życie. Widać to bardzo wyraźnie na sportowym przykładzie. Drużyna przegrywa, to ja nie będę jeździł na mecze, nie będę kim kibicował, patałachy. Pojawi się lepszy mecz, to zmienia się narracja. Super, ja wiedziałem, że im się uda, są najlepsi. Mało kiedy zachowujemy się tak samo w chwilach upadku i wzlotu.
I tak samo jest z wiarą czy naszym świadectwem. Jak jestem z niewierzącymi, to dopasowuję się do ich poziomu i śmieję się z tego, co wcześniej było moją wartością. Jeśli natomiast znajduję się wśród wierzących, to wychwalam to, co niedawno krytykowałem. Więc mamy o czym dziś myśleć, bo Jezus powiedział, że zawsze jest z nami. Ale czy my zawsze z Nim jesteśmy? To są prawdziwe wybory, których dokonywać musimy każdego dnia, a nie raz na jakiś czas. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.